Czekając na małżonkę, mówię, wejdę tu jeszcze kawałek, tak. O, tam stoi autko, małżonka, 20-30 metrów od drogi, może przez ten dół. Mówię, co mam tak stać? Wejdę jeszcze na chwilę, zobaczę. I to jest kurwa nie do wiary. A tu leży przy samej drodze taka petarda. Ja nie mogę. <laughs> O kurwa. Ależ dzień wspaniały. 12. O ja pierdziel. Ale kloc. O, takie dni. <laughs> Takie dni to ja uwielbiam. Ale i bestia. No klasyczna. Postój trochę, popozuj. Ale fajno. A ja cię nie mogę, że tu ją przegapili. Taką bestię. U, konkretne sztuki dzisiaj pan Artur zebrał. O, ho, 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 to jest dzień. Idę ją wyniosę. Z tych tutaj badylów przyłożę do tej, co pierwszą znalazłem. Jedna i druga. Ja nie mogę. Ale dzień. To mi się podoba. Ja takich dni jak najwięcej. A odwrotnie, ślicznotki położymy. O tak. Ta jest większa. No i drugie nic nie brak, ale do śliczności. To jest widok. Dla takich chwil warto ganiać te kilometry.